Jesteśmy z Karoliną Kowalkiewicz przed K S W dwadzieścia jeden i pierwsze pytanie, które mi przychodzi do głowy, bo ja osobiście chciałbym na przykład zainteresować się bardziej e, kobiecym M M A, ale jest dosyć ciężko znaleźć te walki i dosyć ciężko jest w ogóle znaleźć jakieś wyróżniające się nazwiska. Jest ich może tak z pięć sześć w Polsce. I powiedz, skąd ty jako zawodniczka bierzesz informacje o swoich przeciwniczkach? Czy, czy to jest tak, że wy w swoim kręgu macie jakieś, powiedzmy, większą, większą wiedzę, czy macie te same problemy, co my jako osoby, które chcą się tym zainteresować?
E, Mi się wydaje, że te problemy wynikają z tego, że po prostu w Polsce jak na razie jest bardzo mało zawodniczek i większość e, dziewczyn ma stoczonych jedną, może dwie walki. Jest naprawdę tylko kilka dziewczyn, których ma tych walk stoczonych więcej. To tyle. No i jest mało tych informacji, mało tych materiałów, ale to dlatego, że mamy małe doświadczenie.
Mhm. A właśnie jeżeli chodzi o, o, o zawodniczki twoje znajome w pewnym sensie, bo z tego co widziałem, przynajmniej Paulina Bońkowska, Marta Chojnowska, tam jakieś na Facebooku, tam jakieś rozmowy nawet często prowadzą czy coś. Powiedz, czy, czy to jest tak zamknięty krąg, jak to wygląda, czy jest więcej tych zawodniczek, o których my nie słyszymy, bo nie miały tej szansy, żeby się pokazać w, na, na większych galach? Czy po prostu masz jakiś taki szerszy krąg tych, tych zna-, znajomych, które walczą?
E, Nie, no, tak jak już mówiłam wcześniej, no nie znam tam zbyt wielu dziewczyn, które walczą i chyba te, o których wy wiecie, to ja też wiem o nich i, i, i nie ma nas więcej, jak na razie.
Mhm. Powiedz, bo Paulina Bońkowska, tak jak ja ją obserwowałem, wydaje mi się, że do walki wnosi w dużej mierze taką zaciętość, to, że ma okazję sparować właśnie z Joanną Jędrzejczyk i, i wydaje mi się, że to jest taki jej główny atut. I po pierwsze, czy się z tym zgadzasz i jakie ty widzisz główne zagrożenia z jej strony?
E, To, że Paulina może trenować z Asią i sparować z Asią, no to jest na pewno dla niej mega plus. W ogóle Asia jeszcze zanim ja zaczęłam startować, była moją wielką idolką i naprawdę ją podziwiam. I nawet trochę zazdroszczę tego Paulinie, że może z nią trenować. E, A co do tego, mm, jakie czekają mnie zagrożenia w związku z tą walką, no to no na razie nic nie chcę mówić, to wszystko się okaże w walce.
Mhm. A tak biorąc pod uwagę właśnie osobę Joasi, jak ty to mów-, jak mówisz, czy ty miałeś okazję uczestniczyć w tak ostrych sparingach, powiedzmy, bo to jest taka główna rzecz, która mnie zastanawia właśnie, bo widzę, że technicznie, czy na media treningu widzieliśmy, że jesteś technicznie przygotowana i tak dalej, a pytanie, czy rzucona na głęboką wodę jesteś w stanie, właśnie czujesz, że jesteś w stanie odeprzeć takiemu oporowi?
No wydaje mi się, że tak, że nie będę miała z tym, z tym większych problemów. Dużo sparuję, dużo sparuję z chłopakami. Nie ma dla mnie znaczenia, czy przeciwnik, czy przeciwnikiem jest kobieta, czy jest mężczyzna, jakich jest rozmiarów. E, Rzadko sparuję z osobami, które są w mojej kategorii wagowej, nawet kiedy Sparowałam z dziewczynami, no to one były ode mnie trochę cięższe, więc no, wydaje mi się, że sobie powinnam z tym poradzić.
Hmm? I takie jeszcze jedno pytanie o twoje nastawienie psychiczne, bo wydajesz się być dosyć spokojna, ale pytanie, jak to jest tutaj chodzisz i tak naprawdę co ci w duszy gra, że tak powiem, o czym myślisz tak na dzień przed walką, przed dwa, jak się czujesz?
No super, już się nie mogę doczekać. Wydaje mi się, że na razie, na razie mam bardzo dobre nastawienie. Już tutaj wcześniej mówiłam, udzielałam jakiegoś wywiadu, że no spełniają się moje marzenia, więc czym tutaj się denerwować, tak? Mam nadzieję, że damy dobrą walkę, że damy fajną walkę, że, że ta walka zainteresuje szersze grono fanów M M A, także no ludzie zobaczą, że to nie będzie tylko tam szarpanie za włosy i tak dalej, ale że naprawdę kobiety potrafią fajnie zawalczyć, dać fajne widowisko. No i zobaczymy <laughs> jutro wszystko.
Właśnie, że jedna, jedna taka rzecz mi tylko przyszła do głowy, bo często nie było z tym jakiejś tragedii podczas walki Marty Chojnowskiej, ale jest takie zagrożenie, że tam zawsze jest ta grupa ludzi, która mogła może jakoś reagować jakimś śmiechem, czy jakimiś złośliwościami, czy coś. Czy myślałaś w ogóle o tym i czy jesteś na to, czy przygotowywałaś się w ogóle jakoś pod to psychicznie, czy zupełnie jakoś cię to nie, nie zajmuje?
No oczywiście zawsze znajdą się tacy ludzie, którzy, którzy są przeciwni temu, żeby kobiety walczyły, no ale no oni mają do tego prawo, tak? Mają prawo to komentować, mają prawo mieć własne zdanie. No oni mają takie zdanie, ja mam inne. Jeżeli nie możemy znaleźć wspólnego tematu, no to w ogóle nie ma co podejmować dyskusji na ten temat i po prostu trzeba to zignorować.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, to jest ku temu moment. Ja mam taki jakiś nowy zwyczaj, że zacząłem podawać pod mikrofon, więc proszę bardzo.
Ojejku, więc y, dziękuję wszystkim moim trenerom, y, sparring partnerom i mojemu chłopakowi za wsparcie. <laughs> Dziękuję.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.